Uwaga, zagrajmy w chowanego i sprawdźmy, czy przeżyjesz. Wybierz swój numerek i dwukrotnie na niego kliknij, aby go wybrać. Dam ci kilka sekund. W tym czasie powiem, że będę wdzięczny za każdą subskrypcję na moim kanale, ponieważ marzy mi się złoty przycisk na 1 000 000 subskrypcji. Zróbmy to razem. Wybrałeś swój numerek? To zaczynamy. 3, 2, 1. Dobra, życzę wam powodzenia. Dobra, dobra. No i szóstka została wyeliminowana. Mam nadzieję, że nie byliście szóstką. Wchodzi do następnego pomieszczenia i jedynka też została zabita. Ciekawe, kto wygra. Czy dziewiątka też zostanie wyeliminowana? Oczywiście. Ciekawe, czy wygra tylko jedna osoba, czy kilka. No i piątka też została wyeliminowana. Dziesiątka się odzywa. I kolejny numerek został wyeliminowany. Chyba to była dziewiątka, niestety nie widziałem. I trójka została wyeliminowana i dziesiątka. Czwórka chce uciec, ale niestety nie udało jej się. O, ósemka i dwójka wygrały. Napisz w komentarzu, jakim numerkiem byłeś i czy wygrałeś.